Wyobraź sobie, że pożyczyłeś sąsiadowi kosiarkę. Sąsiad nie dość, że kosiarki nie chce ci oddać, to jeszcze w ogóle zaprzecza, że pożyczył ją od ciebie. Co możesz zrobić? Niestety, najpierw będziesz musiał przygotować sobie dowody na to, że ta kosiarka jest twoja. To oczywiście może być faktura, to oczywiście mogą być zeznania świadków. Następnie masz właściwie dwie drogi. Pierwsza to jest droga cywilna. Na drodze cywilnej wytaczasz powództwo o wydanie rzeczy. Jeżeli uzyskasz już wyrok, w którym sąd nakaże zwrot twojej własności, będziesz mógł z tym wyrokiem iść albo do sąsiada, albo, jeżeli nie będzie chciał wydać tego dobrowolnie, po uzyskaniu klauzuli wykonalności udać się do komornika, który wprowadzi cię z powrotem w posiadanie kosiarki. Druga ścieżka to ścieżka karna. Możesz złożyć zawiadomienie na policję czy na prokuraturę, że sąsiad przywłaszczył twoją rzecz. Niemniej jednak również będziesz musiał udowodnić, że ta rzecz należała do ciebie. Musisz też wziąć pod uwagę, że policja czy prokuratura niechętnie zajmuje się sprawami o niewielkiej wartości. Zatem droga cywilna wydaje się słuszniejsza. Oczywiście zawsze warto się zabezpieczyć i spisać z sąsiadem, nawet przy pożyczeniu kosiarki, stosowną umowę. Wtedy tak naprawdę nie będzie żadnych wątpliwości, że kosiarka była twoja i sąsiad ją od ciebie pożyczył.